Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. W najnowszych informacjach mam kilka newsów, które powtórzę za Jewelry Outlook. Autorem Jewelry Outlook i autorem tych materiałów jest David Brock, który zajmuje się dziennikarstwem branżowym już od wielu lat. I przeprowadził on m.in. wywiad w Hongkongu z Raulem Jain, dyrektorem Karam, czyli siedzibą, której siedziba tej firmy, siedziba znajduje się w Hongkongu. I według Raula Jain szafiry zajmują czołowe miejsce na rynku kolorowych kamieni szlachetnych wysokiej klasy, w tym również o nietypowych odcieniach, ponieważ kupujący poszukują niezwykłych kamieni i niezwykłych klejnotów. Na podstawie naszych doświadczeń jako wystawcy na wrześniowych targach w Hongkongu możemy powiedzieć, że szafiry nadal cieszą się bardzo dużym powodzeniem. Tak powiedział pan Jain, który w wywiadzie, który udzielił wywiadu dla Jewelry Outlook. Miał oczywiście na myśli targi Jewelry and Gem World w Hongkongu, gdzie firma Karam była jednym z wystawców. Poza klasycznymi odcieniami błękitu obserwujemy coraz większe zapotrzebowanie na bardziej nietypowe odcienie. Popularność zyskują zwłaszcza szafiry w kolorze różowym, turkusowym i lawendowym, ponieważ kolekcjonerzy i projektanci poszukują czegoś wyjątkowego i rzadkiego. W rzeczywistości na rynku czerwone spinele birmańskie konkurują obecnie bezpośrednio z rubinami w niektórych segmentach rynku, ale z przyjemnością zaobserwowano, że podczas targów bardzo wyraźny wzrost sprzedaży spineli, który właśnie podkreśla ten trend. Jeżeli chodzi o szeroki rynek, naturalne kolorowe kamienie szlachetne pozostają odporne na zmiany popytu i stały się zarówno, znaczy ten popyt jest stały zarówno ze strony klientów indywidualnych, jak i ze strony handlu hurtowego, twierdzi przedstawiciel firmy Karam. Konsumenci coraz częściej zwracają uwagę na indywidualność, na pochodzenie, a kluczowa staje się narracja o rzadkości kamieni.
Jeżeli mówimy o biżuterii skruszonych kamieni szlachetnych, mówiłem Państwu o tym, to ostatnio zrobił się trend, gdzie bardzo drobne kamienie, kawałki kamieni szlachetnych są wiązane do biżuterii, przyklejane przy pomocy żywic syntetycznych. To od pewnego czasu zaczyna być bardzo trendy, szczególnie w Wielkiej Brytanii. Czyli jeżeli mówimy o biżuterii skruszonych kamieni szlachetnych i kolorowych kamieni syntetycznych, Karam nie zauważył jeszcze znaczącego wpływu na segment rynku. Mimo to doświadczenia branży diamentowej z kamieniami syntetycznymi stanowią dla branży kamieni kolorowych przypomnienie, że musi się cały czas wyróżniać i przypominać ludziom o wyjątkowości kamieni naturalnego pochodzenia. Dla nas kluczem jest odpowiednia opowiadanie historii, dzielenie się z ludzkim i kulturowym dziedzictwem kamieni szlachetnych, milionami lat naturalnego tworzenia i wewnętrzną wartością pięknych kamieni szlachetnych jako trwałych dóbr, a nie tylko jako elementów dekoracyjnych stosowanych w modzie. Spostrzeżenia Karam na temat obecnego rynku kamieni szlachetnych można streścić kilkoma punktami. Po pierwsze, szafiry nadal dobrze się sprzedają, szczególnie nietypowe odcienie, takie jak różowy, turkusowy i lawendowy. Kolekcjonerzy pragną wyjątkowości. Rzadkie barwy, unikalne kamienie szlachetne napędzają popyt w branży w obecnym czasie. Spinele, bardzo szybko wzrasta ich sprzedaż. Tanzańskie spinele sprzedają się bardzo dobrze, a birmańskie czerwone spinele bezpośrednio konkurują z rubinami. Karam sprzedał nawet bardzo ważne klejnoty wykonane ze spineli podczas targów w Hongkongu. Według Karam perspektywy rynkowe są następujące. Naturalne, kolorowe kamienie szlachetne pozostają odporne na zmiany na rynku, wspierane są przez popyt na materiały rzadkie, przez ich pochodzenie naturalne i indywidualność. Biżuteria z kamieniami szlachetnymi, czy właściwie kamieniami jubilerskimi, syntetycznymi i z kamieniami pokruszonymi jeszcze nie stanowi poważnego zagrożenia dla kamieni naturalnych, ale należy obserwować rynek. Sektor diamentów pokazuje, jak przełomowe może być wykorzystanie kamieni syntetycznych w zdobnictwie.
Historia kamieni, historia związana z naturalnym pochodzeniem kamieni ma bardzo poważne znaczenie. Należy podkreślać, że naturalne kamienie szlachetne wzrastają w naturze przez miliony lat i wspierają społeczności, które zajmują się wydobyciem i obróbką tych kamieni i stanowią inwestycje, a nie tylko przedmiot mody, tak jak to jest w przypadku kamieni syntetycznych. I kolejna informacja dla Państwa. Informacja o pewnym wyjątkowym obiekcie, który pojawi się w najbliższym czasie na aukcji. Mianowicie będzie to tiara, nie wiem jak to przetłumaczyć, sypialnianej damy dworu, robocza tiara w każdym bądź razie, working tiara, tak się nazywało i to jest tiara noszona przez damę dworu zmarłej królowej, czyli Elżbiety II, która ta dama dworu była urodzona w Ameryce i była to pierwsza dama dworu pochodząca z Ameryki. Ta dama dworu była świadkiem jednych z najważniejszych momentów w historii rodziny królewskiej. Jak również tiara. Ta tiara zostanie sprzedana na aukcji organizowanej przez Lion and Turnbull w Londynie 22 października, czyli ta aukcja się już odbyła. Dziwna sprawa, że nie pojawiły się żadne dodatkowe informacje o tej aukcji. W takim razie nie wiem, czy można się spodziewać, że aukcja się nie udała. Tiara nazywa się Airline i uważa się, że tą tiarę wykonał Garrard, czyli będąc jubilerem koronnym pod koniec XIX wieku. Szacuje się, że jej cena wyniesie od 50 tysięcy do 70 tysięcy funtów. Tiara ozdobiona jest naturalnymi perłami słonowodnymi i ponad 30 karatami diamentów osadzonymi w rusztowaniu tiary, które jest wykonane w stylu wiktoriańskim. Tiarę Airline nosiła Mabel, hrabina Airline, od 1901 roku, gdy została damą sypialni ówczesnej księżnej Walii. Następnie nadal nosiła ten strój, gdy księżna Walii została królową Marią po objęciu tronu przez króla Jerzego V w 1910 roku. Później rodzinną pamiątkę nosiła jej wnuczka Virginia Farchen Rhine Ogilvy.
Hrabina Airline, pełniąca funkcję damy sypialni królowej Elżbiety II. Hrabina, która poślubiła Davida Ogilvy'ego, 13. hrabiego Airline, była pierwszą amerykańską damą dworu brytyjskiego monarchy. Zmarła w sierpniu ubiegłego roku w wieku 91 lat w swoim domu w Cortaszy, niedaleko Kirriemuir Angus. Dama dworu to stanowisko dla brytyjskiej księżniczki, która niejako usługuje księżniczce z rodziny królewskiej albo samej królowej. Jest to rola tradycyjnie piastowana przez żonę księcia i zaufaną powierniczkę. Lady Airline miała 40 lat i była matką szóstki dzieci, gdy w 1973 roku przyjęła zaproszenie królowej Elżbiety II i objęła stanowisko damy sypialni. Funkcję tę pełniła z oddaniem i dyskrecją aż do śmierci królowej w 2022 roku. W Stanach Zjednoczonych urodziła się jako Virginia Fortune Ryan 9 lutego 1933 roku. Była córką Johna Barry'ego Ryana juniora i Margaret z domu Nin Kahn. Jej dziadkiem ze strony matki był znany niemiecko-amerykański finansista i filantrop Otto Kahn, prominentna postać w nowojorskim towarzystwie i czołowy mecenas sztuki. Virginia spędziła dzieciństwo w Nowym Jorku i w Newport w stanie Rhode Island. Kształciła się w Brearley School na Manhattanie, a później uczęszczała do James Franklin School of Professional Arts. Od najmłodszych lat Virginia przejawiała sympatię do Anglii. Co roku matka zabierała ją do Londynu, gdzie mieszkali w mieszkaniu z widokiem na St. James Park. Podczas jednej z wizyt, mając 16 lat, poznała Davida Ogilvy'ego na potańcówce w hotelu Savoy. 3 lata później złożył jej propozycję małżeńską i w październiku 1952 roku pobrali się w kościele świętej Małgorzaty w Westminsterze. W ceremonii uczestniczyły królowa matka Elżbieta i księżniczka Małgorzata. Lion and Tambourine świętuje jesień Airline, wprowadzając po raz pierwszy na rynek tiarę Airline. Jest to jeden z wielu historycznych obiektów sprzedawanych przez aukcje za pośrednictwem domów aukcyjnych w tym sezonie w imieniu majątku Virginii Fortune Ryan Ogilvy, wdowy hrabiny Airline. Tiara Airline jest oferowana przez Dom aukcyjny jako część znakomitej kolekcji biżuterii i przedmiotów artystycznych należących niegdyś do zmarłej hrabiny. Wśród najważniejszych eksponatów znajduje się brosza z jednorożcem firmy Verdura, hołd dla oficjalnego zwierzęcia Szkocji. No i coś się tutaj stało, niestety. Coś się stało z połączeniem. Nie wiem co takiego, ale no właśnie, Ghost Hunter pisze, że trochę cięło. Niestety tutaj się to tak przestało funkcjonować. No cóż, w każdym razie opowiedziałem wam tą historię. Ta aukcja, jak widać, obfitowała w piękne obiekty. Będę musiał ją odszukać, zobaczyć, jak to się sprzedało. To może być bardzo ciekawe i bardzo pouczające. Wiem, że widzowie tego kanału lubią, jak komentuję aukcję. Zresztą sam jestem ciekawy, jak to tak naprawdę poszło i jak te obiekty się sprzedały, szczególnie w ostatnim czasie. No, zobaczymy. Będziemy mieli co omawiać. Widzę, że tutaj sporo się dzieje na czacie. Witaj, Kacper. Beata, witaj. Ghost Hunters, no, witaj również powtórnie. Ghost Hunter napisał, że biżuteria stara, mówi się dawna, z kamieniami naturalnymi to najlepszy pomysł na inwestycje. No tak to wychodzi ostatnio, że na niczym nie zarabia się tak dobrze jak na diamentach inwestycyjnych, szafirach i porządnej biżuterii. Beata napisała, czy rodzinie królewskiej zaczyna brakować pieniędzy. To raczej nie była dokładnie rodzina królewska. Państwu Ogilvie może rzeczywiście brakuje pieniędzy. Natomiast rodzina królewska póki co jeszcze nie wysprzedaje rzeczy po Elżbiecie II. Tam tylko kilka obiektów pojawiło się ostatnio na aukcjach, ale to chyba są te obiekty, które królowa otrzymała od kogoś i po śmierci królowej te prezenty się zwraca tym, którzy je darowali. I takie obiekty zaczęły się pojawiać na aukcjach. Natomiast jeszcze najwyraźniej albo rodzina królewska ma pieniądze na zapłacenie podatków za spadek, albo po prostu jeszcze te podatki nie stają się wymagalne. Ghost Hunter, nie rodzinie królewskiej, tylko rodzinie tej pokojówki. No właśnie, rodzinie pokojówki, z pokojówki do hrabiny. No to też taka opowieść o Kopciuszku. Dzieci miała sporo, zatem będzie co dzielić. Czy u was też coś zacina połączenie? No właśnie, coś się tu dzieje z tym połączeniem. Nie wiem dokładnie co, no ale będę musiał pewnie to poprawić w przyszłości.
Beata napisała, że myślała, że tylko nosiła. Nie no, to było ich, tak, to było ich tiara. Zacina się. No niedobrze, że się zacina, będę musiał nad tym popracować. No nic o tej aukcji nie słyszałem, pewnie znowu kilka osób podzieliło się łupami. No właśnie, ja też no, nie miałem wcześniej tej informacji, więc jej nie przekazałem. A nagle się okazuje, że aukcja, no już ta informacja, którą dostałem teraz, już jest właściwie tydzień po fakcie, więc być może to rzeczywiście była jakaś ustawiona aukcja dla kogoś tam. Kiedy będzie live z omówieniem kolejnej aukcji? Nie wiem, zobaczymy. Być może właśnie ta aukcja w domu Lion and Turnbull będzie kolejną. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Przepraszam za problemy techniczne. Do usłyszenia.